Pole powierzchni części wspólnej koła i kwadratu jest równe. Mamy wybrać prawidłową odpowiedź spośród czterech możliwości. Mamy przedstawiony rysunek, mamy na rysunku przedstawiony kwadrat o długości boku osiem, poprowadzony z wierzchołka A. No i zauważmy tutaj, że jeśli mamy kwadrat, który mamy wyprowadzony odcinek z wierzchołka A, bok równy osiem oraz od A do D też będzie równy nam osiem, to to jest nic innego tylko promień tego naszego okręgu, czyli nasze R też będzie nam wynosiło osiem. Na początek, żeby wyznaczyć pole powierzchni części wspólnej, zacznijmy od tego, abyśmy wyznaczyli pole ogólne całej, całego naszego okręgu. Pole będziemy wyznaczać za pomocą wzoru pi r kwadrat, podstawiając pod ten wzór mamy pi razy osiem do kwadratu, czyli mamy w tej sytuacji sześćdziesiąt cztery pi, oczywiście jednostek kwadratowych, bo jest to pole. A, czyli możemy tutaj dopisać w nawiasie kwadratowym, jest to pole. Skoro mamy tą wartość wyliczyć, jaka jest część wspólna, zauważmy tutaj, że możemy, skoro tutaj jest kwadrat, to tu jest kąt prosty, co za tym idzie, jest tak naprawdę okrąg kątu, tutaj suma łączna tych kątów wewnętrznych będzie nam wynosiła trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli będziemy mieć, skoro to jest jakby dziewięćdziesiąt stopni, jest to nic innego, tylko jedna czwarta powierzchni tego naszego okręgu. Czyli musimy wyliczyć teraz pole, czyli będzie nam wynosiło jedna czwarta z tej wartości, którą wyliczyliśmy przed chwilką, czyli sześćdziesiąt cztery pi. Dzielimy tą wartość, możemy to zapisać jako w ułamku, dzielimy to przez cztery, otrzymujemy tutaj szesnaście pi, czyli nasze pole będzie nam wynosiło szesnaście pi jednostek kwadratowych, czyli odpowiedź A. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.